Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnym odcinku z testowania energetyków na kanale. Energetykiem testowanym dzisiaj jest Be Power Japan. Jest to energetyk o smaku Cherry Blossom, Cherry, czyli kwiat wiśni i wiśnia. Cherry Blossom to jest chyba ten właśnie kwiat. Tak myślę, że to jest ten kwiat. O smaku wiśniowym bez cukru z dodatkiem witamin. Bez cukru, tak? Rzeczywiście 0 gramów, ale są substancje słodzące. Acesulfam K, aspartam, czyli standard, jeżeli chodzi o te słodziki w Be Powerze, bo acesulfam K, znaczy acesulfam K i aspartam to już standard jest w Be Powerze, jeśli chodzi o substancje słodzące. No cóż, no puszka jest taka, nie wiem, no ten energetyk przypomina mi takiego, nie wiem, damskiego jakiegoś browara. Jak go znalazłem, to skojarzyłem sobie od razu, że to jest jakiś damski energetyk, w sensie, że no energetyk dla pani, no bo różowa puszka taka bardziej dla kobiet. Zobaczymy, czy jest dobry. Ogólnie teraz tyle Be Powerów wychodzi w Biedronce. Za każdym razem jak wchodzę zrobić jakieś zakupy takie, no podstawowe jakieś mleko, płatki, nowe wiecie, białko, żeby sobie tam do treningu dobić białeczka, to po kurde idę, zawsze przychodzę obok energetyków, w sensie idę po jakiś zdrowy napój, jakiś soczek. No ja właśnie uwielbiam Revive z Biedronki, te soki owocowe i przychodzę obok energetyków, patrzę, nowy Be Power, no to przy okazji biorę i tak właśnie, kurde, tyle Be Powerów czasem wychodzi, że to jest niepojęte. Tych Be Powerów smakowych łącznie to już jest chyba ponad 10 rodzajów. Be Power w końcu przebije Monstera, w sensie, że Be Power będzie miał więcej smakowych energetyków niż Monster. Tak myślę, bo już tyle wyszło tych Be Powerów i te Be Powery nie są jakieś takie paskudne jak niektóre energetyki z jakichś innych supermarketów, jak na przykład z Lidla, Aldi czy Carrefoura albo Kauflanda. Tylko tu już mamy smaki już takie, nie to, że jakieś mięta, jakiś mojito czy nie wiem, jakiś przecukrzony, gówniany tani energetyk. Tutaj mamy na pewno dobrego energetyka, bo poprzedni co piłem, ten jabłko jackfruit był naprawdę dobry. To teraz zobaczymy ten wiśniowy. Za wiśniami nie przepadam, nie jestem zbytnio fanem wiśni, ale jeśli miałbym tak, wiecie, tak zjeść wiśnie, to zjadłbym wiśnie. Czemu nie? Tak na przykład, tak dla wiecie, żeby sobie dobić witamin, to zjadłbym wiśnie, spoko, bo lubię owoce. Także testujemy.
Mega wiśniowo. Mocny wiśniowy smak. Taka dziwna końcówka jest na kubkach smakowych, taka nuta smakowa dziwna. Taki jakby aromat smakowy dziwny. Jakiś tutaj aromat jest użyty dziwny. Aromaty, no to właśnie, aromaty i ten aromat taki dziwny jest. Energetyk pozostawia taki na kubkach smakowych posmak, jakby się jadło wiśnie, ale do tego jakby się jadło jakieś cukierki takie pudrzane o smaku wiśni. W sensie no rzeczywiście smakuje takimi pudrowymi cukierkami, wiecie, takie cukierki, co miały puder. Nie wiem, jak się nazywają te cukierki, bo dawno ich nie jadłem. Tak z 10 lat przynajmniej. Nie, z 8 lat na pewno nie jadłem tych cukierków i one miały taki puder smakowy. Czy taki zwykły puder? Ale nie wiem, generalnie dobre to były cukierki. No i tak, tutaj taka, nie wiem, może to jest... Nie wiem, czy to jest wina aromatu, że tak pozostawia. Może to tekstura tego energetyka. Dziwne. Ale powiem wam tak, nadal, że energetyk pozostawia taki posmak dziwny, ale jednocześnie ciekawy, to ten Be Power i tak jest lepszy od niektórych monsterów jest i tak lepszy, bo były takie monstery, które jak piłem, że piję, mówię, patrzę, co ja kurde piję, niby monster, a taki niedobry, że a raz był taki monster, to wziąłem 3 łyki i nie mogłem go pić, w sensie arbuzowy, ja arbuzowego nie lubię, no nie smakuje mi, to jest według mnie najgorszy monster. Bo tam aromat był taki, co akurat mi nie podpasował i wypiłem, nie, no, 3 większe łyki, zostało tam trochę poniżej pół puszki i wywaliłem do kosza, bo nie taki świński smak był, paskudny i musiałem wywalić energetyka, bo nie smakowało mi zwyczajnie. Ten energetyk spoko, ale ta tekstura, ten posmak, no nie, to muszę odjąć trochę punktów, bo No to akurat nie pasuje mi za bardzo, więc nota dla tego energetyka to będzie 4 na 10. Myślałem, że będzie lepiej, ale nie ma tragedii, bo <clears throat> były energetyki, które nawet nie zdobyły chyba nawet 3 punktów na 10, a to były chyba z jakiegoś innego supermarketu energetyki. Jeszcze mam mnóstwo energetyków do testowania, bo jeszcze nie testowałem energetyków z Carrefoura dla was, z Aldi chyba już testowałem. <clears throat> No to jeszcze będą... Wiem, jeszcze jest taki jeden sklep, ale on jest chyba poza miastem, Dino się chyba nazywa, tam jakieś podobno energetyki też są. Więc tam też dla was zrecenzuję i będzie może recenzja za miesiąc, może dwa. Także jeżeli lubicie oglądać u mnie recenzję energetyków, <clears throat> zostawcie już teraz łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem. Napiszcie fajny komentarz. Udostępnijcie ten film znajomym, zapraszam was także udostępnijcie ten film znajomym, być może wasi znajomi też właśnie zastanawiają się nad Be Powerem z Biedronki i te recenzje pomogą dobrać dobrego energetyka. Zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, tu Miazga16, widzimy się w kolejnej recenzji energetyków na kanale. Piszcie swoje propozycje energetyków w komentarzach. Siemanko, tu Miazga16, cześć.